Dobrze, bardzo dobrze.
Tak.
Jakie jeszcze masz figury? Jakie jeszcze są klocki? Popatrz.
B. B.
Biały kolor, biały, ale jaka figura? Pięknie. Co to jest za figura? Prostokąt. Mhm. Najpierw same prostokąty, tak? No, to jest ciekawe. Co to jest za figura?
No.
Czy to jest koło?
Nie.
A czy to jest kwadrat?
Nie. Nie.
A może prostokąt?
Tak.
No to połóż tam, gdzie prostokąty są. Tam jest trapez. Troszkę inaczej wygląda. Gdzie jest, gdzie jest, gdzie są prostokąty? Bardzo dobrze. Super. A znajdź może teraz trójkąt.
Koko.
I gdzie trójkąty pasują? Popatrz, gdzie jest karteczka z trójkątami.
Nie.
Super, tak. Jakie jeszcze masz tam figury? Chyba najwięcej mamy prostokątów, prawda?
Moksie.
No to jest trudne. Gdzie to pasuje? Chyba nigdzie.
Koko.
Prostokąt, tak? Jeszcze może jakiś kwadrat znajdź.
Mm.
Gdzie pasują kwadraty?
Tu.
Świetnie. Brawo, kochanie. Następne, jeszcze jakiś kółeczek jest mało. Znajdź koło. Gdzie pasują koła? A zastanów się, czy tak wyglądają koła. Popatrz dokładnie. No pewnie, że tutaj pasuje.
Nie. Mm.
Świetnie.
Mm.
Tak. Tak, bardzo dobrze zrobiłaś.
Mm.
Prostokąty.
Jeszcze może jakiś kwadrat i trójkąt.
U.
Hmm. No to ja tu będę trzymać, żeby nie spadło. Proszę.
Cia.
Kwadrat. Mhm. To może na razie nie, bo to jest takie inne. Mama nie zdążyła wyjąć tego jeszcze. Trójkącik znajdź. Znajdź trójkącik. Jest tam jeszcze jakiś trójkąt? Poszukaj dokładnie. Ja widzę jeden trójkąt. Szary, taki brązowy, lekko brązowy, nie szary. Mhm. Prawie nie ten. Akurat to nie jest trójkąt. Co to jest za, za figura?
No.
Kwadrat.
U.
Gdzie pasuje kwadrat?
U. U. A. U. I. No.
Zielony. Zielony kwadrat.
Mm.
Gdzie pasuje?
O.
Pewnie, że tutaj. Tak. Teraz trójkącik. Jeszcze mało jest trójkątów. Brawo! Pasują trójkąty. Świetnie.